A to już jest wręcz nieprawdopodobne. <laughs> Patrzcie, jak biło. czternaście sześć. Ja już widzę, wiem co mam, bo <laughs> widziałem. Zobaczcie, co zostało z wczorajszego, można powiedzieć, śniegu. Tylko wspomnienie o nim zostało. A ja zaczynam kolejny film. Dzisiaj może jakieś łąki sobie tutaj ogarnę, powiem wam. Jakieś miedze, łąki, spróbujemy, co to wyjdzie. Może nic nie wyjdzie, to po prostu do tamtego dokleję. A jak nie, to będzie może cały film. Póki co to na wierzchu łuska mauzerowska tu pod pastuchem. Na wierzchu normalnie. Taka leży zgnieciona, zbita. No i jedziemy. I patrzcie, taki sygnał z takiej dna głębokiej dziury i mam moniaka chyba. Popatrzmy, czy to będzie moniak, czy nie moniak. Coś zagięte jest. No wygląda mi to na moniaka. Aczkolwiek zaraz wam powiem co. Dobra, teraz nie wiem co. I w ogóle nie, nie wiem, czy będzie wi- wiadomo co. W każdym razie przywaliłem mu. Na co jestem jeszcze bardziej wkurzony, bo to nie dość, że monet mało, to jeszcze przywalę. Ale dobra, mamy pierwszą monetę, można powiedzieć. Sygnał, duch dosłownie, nie do kopania, ale, ale było. Nie wiem, powiem wam, że to wygląda na zapalnik. Nie wiem, czy to raczej puste jest w środku, bo dziury widać na wylot. Ale czy to, to dawało sygnał taki? Tak. Ja tam się nie znam na tym, ale powiem wam, że to lepiej to zakopać jeszcze głębiej. No co ja wam powiem? Powiem wam tak, że dzisiaj jest jakby wiosennie, nie? Co widać, że zmieniłem swoją tą y, kurtkę na bluzę i czapkę. Powiem wam jeszcze jedną rzecz, że teraz sobie y, się to lepiej y, na dwudziestu kilohercach chodzę i jakiś czas spróbuję tak na tych dwudziestu kilohercach pochodzić.
Miejsce przechodzone może, może nawet setkę razy. <laughs> Kto to wie. Ale był taki sygnał duch i mamy, patrzcie. Jest moniak. Co ja tu mogę mieć? Oczywiście dziesiątkę. <laughs> No, cynkową czy nie cynkową? Ale tutaj już na pewno widać dziesiątkę. Już nie ma, nie ma domysłów żadnych, co to może być. No, nawet może by mi datę odczytał. dwudziesty pierwszy. O, teraz widać fajnie. Chociaż daty dokładnie nie, ale zdaje się, że tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy. Także mamy drugą monetę. Powiem wam naprawdę, sygnał był taki, no tak jak tamten, taki duszek. I trzeba było kopnąć, żeby zobaczyć, czy coś będzie, czy nie. I było. Także do następnego dołka. <laughs> Słuchajcie, coś mi się wydaje, że to będzie dzisiaj przełamanie klątwy fenola z cesarstwa. Co jest grane? To będzie na pewno dzisiaj, patrzcie, no nie inaczej. To będzie fenol z cesarstwa. W końcu, powiem wam. Ależ długo czekałem. Nie pamiętam kiedy, no były Weimary. Jest fenolek piękny. tysiąc dziewięćset dziewięć chyba, albo coś takiego. Ja pierdzielę, ale ja długo czekałem na ciebie, fenolu, no. Ale mam. Od dłuższego czasu nie ma nic. Aż powiem wam, że w końcu pierwszy raz w życiu znalazłem klamkę. Idzie to jak idzie dzisiaj. Słabawo trochę idzie. Tutaj tym razem jest jakiś guzik. Ale czekajcie, coś będzie na nim. Coś na nim będzie. Kurczę, nie mówcie mi, że to to Napoleon jest, czy nie? Ja pierdzielę, ale dziwne, dziwny trochę. To chyba nie jest Napoleon. To jest guzik chyba pruski, ale ten jakiś tam marynarski, czy coś takiego, nie chcę się pomylić. Ale na pewno fan dnia dzisiaj, oprócz fenola. No, taki mierny sygnał. Zobaczcie, tu drugiej strony to prawie nie ma. No, ale coś mi się tak kojarzy z tym pruskim marynarskim guzikiem.
No, dobra, jeszcze chwila jest i lecę. Kolejny guzik. Kontuszowy chyba, ale taki, no, zgnieciony, powiem wam, nie? Pompowaniec, czy jak tam na niego mówią. No szkoda, powiem wam. Powiem wam, że tak o, miałem dołączyć to do tamtego od poprzedniego odcinka, który może być krótszy, ze względu na to, że tego chyba nie dołączę. No bo zobaczcie, dzisiaj jest całkowicie taka jesienno-wiosenna aura. Nie wiem, czy to by tak jakoś pasowało. Takie przeniesienie tam. Także chyba sobie po prostu dogram do tego jeszcze resztę i tyle, nie? Wiadomo, było to co było, nie? Tak jak mówiłem. Dwie monety, w tym fenol. I to się liczy, że był ten fenol. W końcu może przełamałem tą złą pasę na fenola i po prostu nie przedłużam i yy, zapraszam was na następną część tego filmu.
Mamy fajny dźwięk. Powiem wam, że wróciłem, bo mam mało czasu. A że mam tutaj do lasku blisko, to sobie pochodzę tutaj. Nie liczę na nic, powiem wam. No bo ile tu można coś wyciągać, nie? Ale powiem wam, że tu pod tym drzewem ten sygnał był piękny. I mam fenola. Adolf. <laughs> I to nawet fajnie widać, powiem wam. Nawet może bym się pokusił o przeczytanie daty, ale raczej nie. Powiem wam, że taka masakra pogodowa jest, po prostu leje. Wszystko jest mokre, jeszcze na mnie nie. Ale no nie spodziewałem się, że to tak będzie tej zimy. Patrzcie, to jest niesamowite. Ale w miejscu naprawdę, ja już nie będę powtarzał, ile razy ja tu byłem. Ale dzisiaj biorę takie sygnały żelazno yy, kolorowe. Tym razem jest ok, ale pewnie tu jakieś, jakieś żelazo jest pod spodem. I chyba wyskoczyła moneta po prostu. <laughs> Nawet wiem jaka już. No fajnie, powiem wam, cieszy. Nie jest to co prawda srebro, ale patrzcie, mam dwieście marek. Amelinium. <laughs> No tak, to ja mogę kopać. No nie wiem jak to jest. Może to zależy, powiem wam, od nastroju, że jednego dnia czeka się tylko na ten czysty sygnał, a drugiego po prostu tak jak dzisiaj na wiem, że przechodzonym miejscu po prostu łapie każdy sygnał. Oprócz tych stricte żelaznych takich, już wiadomo, tylko na żelazo wali, nie? Ale takie łamiące się biorę każde i patrzcie, już jest <laughs> druga moneta. W ciągu no piętnastu minut może. Sygnał śmieciowy. I patrzcie, relikt przeszłości. Żyletka. <laughs> No i popatrzcie, tak samo było z tą kuleczką. O tą. No ona sama w sobie wiadomo, będzie haratała nieźle. Pięknie haratała, ale powiem wam, w dołku strasznie przerywany sygnał. Strasznie szarpany. Bo tu jest żelastwo jakieś, o.
Mam to wyciszone, także nie słychać aż tak dobrze. Może podgłośnie. Także powiem wam, że dzisiaj taki dzień eksperymentalny mam i są efekty. Może warto by właśnie tak skupić się teraz na takich sygnałach. Ciągle na dwudziestu kilohercach tu trenuję teraz. Nie wiem, nie, nie ma już jakiegoś szczególnego wytłumaczenia, że akurat dwadzieścia kiloherców chciałem. I na razie pochodzę tak, także do następnego dołka. A to już jest wręcz nieprawdopodobne. <laughs> Patrzcie, jak miło. czternaście sześć. Ja już widzę, wiem co mam, bo <laughs> widziałem. Ale jest, powiem wam, petarda dzisiejszego dnia. Dwójka cesarstwo. <laughs> O, moje ulubione fenole. W poprzedniej połówce filmu jedynka, dwójka, mamy komplet. Mamy Adolfa, mamy dwieście marek. Kurde. Muniaków natrzepałem, nie? Także jest super. Jeszcze mam dużo czasu, powiem wam. Z tego mało czasu po prostu szybko wpadły te trzy monety. <laughs> Jeszcze mam chwilę długą taką, także lecimy. Kurde, polmos liberyjny mi się trafił. Białystok. Ale paskuda i pada, ale patrzcie co tu jak spadło jeszcze, jak rzuciłem, żeby kamerę wyjąć. Co to jest? <laughs> Powiem wam, że wygląda to na e, no, element jakiś z mosiądzu albo miedzi co najmniej, ale to jak uchwyt jakiś taki wygląda, takie kulki tu są na końcu. Takie jakby z dziurami. Nie wiem, powiem wam, że tylko z jednym się kojarzy. Właśnie z takim... Kurczę, powiem wam, ale numer. Patrzcie, koło tego czegoś, co nie wiem co to jest. <laughs> Jest sygnał, był sygnał. <laughs> I patrzę, monia, moniak jest, zobaczcie. pięć groszy. <laughs> Ale pięć groszy czterdziesty dziewiąty. Tak jest, dokładnie. Ale taki jakiś sygnał do dupy. Mówię, co tu jest jakiś... Część z tego, zobaczcie, jak to warto sprawdzić dołek. Myślałem, że to część jest tego pałąka, czy co, nie wiem to od czego to, to jest. Ale numer. Patrzcie. Jeszcze są jakieś sygnały. A pierdziele.
To będzie jakaś grubsza sprawa, ale zaraz zobaczymy. No więc tak, wykopałem dziurę już głębszą. Pierwszy był ten polmosik. I mamy drugą monetę. Ale wiem chyba, że to będzie też cztery dziewięć dwadzieścia groszy tym razem, ale <laughs> super, powiem wam. Raz, dwa, trzy, cztery, piąta moneta. Na wypadzie dosłownie dwugodzinnym, a patrzcie, ile ja przez ostatnie dni chodzę godzin, żeby jakiegoś sztrucla w ogóle znaleźć. Czyli lasek, powiem wam, lasek, lasek, lasek. Do lasku trzeba wracać cały czas. To jest cztery dziewięć rocznik. Także zobaczcie, tyle rzeczy było w jednym dołku. To, to, moneta plus te pięć groszy, które schowałem. Ale czekajcie, bo ja jeszcze tego dołka tak nie sprawdziłem po tym. Dobra, raczej nie ma <laughs> nic, ale no super, super wypad dzisiaj. Ja nie wierzę, co się dzisiaj dzieje, powiem wam. Szósta moneta na miejscu, które przechodziłem po prostu przechodniu już. Szedłem tędy i nigdy wykrywacza nawet nie włączałem. Będzie złotówka. Ja wiem, co prawda sypię P R L-em, powiecie, że, powiecie, że P R L. czterdziesty dziewiąty, więc patrzcie jaki kontekst, te dwie monety ostatnie czterdziesty dziewiąty. Złotówka czterdziesty dziewiąty i jak kupiłem Equinoxa, to zacząłem, pamiętam, tu i stwierdziłem, że Equinox... Kurde, deszcz. Że Equinoxem idę po starym miejscu i wychodzą monety. I to były czterdziesty dziewiąty rocznik te monety. Ja pamiętam, to było dwa lata temu. I popatrzcie, kolejna jest. Także niby dobrze to zrobiłem. A zobaczcie, ja wracam na to miejsce, a tu monety wychodzą. <laughs> P R L, ale są. Dobra, ja pierdzielę, co za wypad. Stoi sobie w lasku tron. Więc król zasiada na tronie. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj no było to co było, także widzieliście, ile monet wpadło przez praktycznie dwie godziny. Wpadło więcej monet niż przez parę dni, przez parę wypadów ostatnich. Nawet z dzisiejszego filmu mógłby być jeden film, ale już łączę to z tamtym po prostu. Także mówię, nie? Było to co było, ale naprawdę dzisiaj był... Fajnie się kopie po prostu, jak coś wychodzi. Także tym, którzy odeszli od świątecznego stołu, żeby sobie odpocząć, polecam kilkanaście minut z mister Lonym, bo będzie dzisiaj naprawdę warto, będzie, będzie co po prostu na co popatrzeć, nie? Chociaż nie było jakichś tam, jakichś nie wiadomo jakiejś rzeczy, jakichś tam cudów srebra, ale był fajny wypad. A ja już po prostu Nie przedłużam dalej i słuchajcie, dziękuję wam za to, że oglądaliście jak zawsze. Gorąco was pozdrawiam w te świąteczne dni i oczywiście wszystkich zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się.